I witamy wszystkich. Dziś mamy 20 maj, godzinę 10 rano. Słuchajcie, jesteśmy umówieni w banku, w którym mamy już założone konto, rachunek bankowy, po to, żeby odebrać czek, którym zapłacimy za mieszkanie. Za mieszkanie, które zakupiliśmy, a bardziej to za kilka godzin będziemy u notariusza i będziemy to mieszkanie, że tak powiem, zakupywać czy odbierać. Spójrzcie, tu jest bank Sabadell, w którym mamy właśnie rachunek bankowy i właśnie tutaj za chwilkę będziemy odbierać czek. No i właśnie wyszliśmy z banku. Koperta jest, w kopercie jest czek. Odebraliśmy też przy okazji karty do bankomatu, które miały przyjść do Polski, ale nie dotarły. Tak więc nie gniewamy się. Karty mamy, czek mamy i udajemy się do notariusza.
Es decir, hostia, cuántos euros hay de cara a España. Para mí es para flipar, ¿eh?
No i po krzyku mamy klucze. Dobra, Monika już kluczami nawet rzuca. Dobra, notariusz tu jest właśnie na tym pierwszym piętrze, nie, na drugim piętrze jest. No i co? Od notariusza idziemy prosto do naszego apartamentu. To nie jest mieszkanie, to jest apartament. To się wszystko nazywa apartament. No i właśnie wchodzimy. Dobra. Monika będzie tutaj teraz odpalać. Numer 3, podobno domofon to jest u nas. O, Monika otworzyła, to znaczy, że dobra klatka.
Chyba ten drugi kluczyk to jest do skrzynki.
Tak.
Pod trójką tutaj.
Sprawdźmy, czy już nam rachunku za prąd nie podsyłamy.
Coś jest. Nie wiem. Jest adresowane do tego właściciela.
Idziemy do góry. Tak wygląda klateczka. Jak to otworzyć właśnie? Udało się otworzyć te drzwi. Wchodzimy. Szafy zostały, pokój dziecięcy. Dalej korytarz. No trochę pozabierali swoich rzeczy. Idziemy dalej. Pokój chłopca. Materac zostawiony. Poduszki, biurko. No jest do pomalowania faktycznie. Światło jest też, żeby nie było. Kuchnia. Dobra, ogólnie to tak zapoznajemy się, co jest, czego nie ma.
Boże, tyle rzeczy tu pozostawiali wszystko.
Tak? Łazieneczka.
Jest łazieneczka, jest prysznic. No i do kompletu jeszcze mamy taras, ten na dachu. Tak on to wygląda.
To można większe pranie sobie wywiesić pościel czy coś.
No właśnie. Jeszcze oczywiście mamy widoczek na górę. Górę zamkową. Oprócz góry jeszcze mamy widok na morze. No stąd jest widoczek na morze. I witam wszystkich w nowym dniu. Wczoraj obejrzeliśmy dokładnie lokal, już nie nagrywaliśmy, bo trzeba było sobie to wszystko obejrzeć, poplanować. Pokażę, co my tutaj podkrywaliśmy. Tu już widać, że jest troszkę mniej tych rzeczy, bo częściowo zaczęliśmy pakować je do worka na śmieci. Co my tutaj sprawdziliśmy? Tak, klimatyzacja jest sprawna, chłodzi i grzeje. To będziemy wyrzucać. Narożnik chcemy wyprać i zostawić, ale chcemy go jednocześnie przestawić w inne miejsce. No naszym zdaniem to okno, które tutaj było tak skrzętnie zastawione i też zakryte trochę roletą zewnętrzną, trochę tutaj tą roletą wewnętrzną. No ale to pewnie dlatego. Czystość tego okna jest po prostu rewelacyjna. No z jednej strony się nie dziwię, ale z drugiej strony no my to okno umyjemy, bo już to przepatrzyłem, że da się to okno wyciągnąć tu do środka, żeby umyć je od zewnątrz. A, no, bo z zewnątrz nie ma balkonu, balkon jest tylko tu. I tu już byłby problem z umyciem, na przykład wkładam tam rękę, ale tamtą część już nie domyję. No, także to taka wymówka dla poprzednich właścicieli, dlaczego nie umyli. No, a nasz plan jest taki, tak jak już wspomniałem, usunąć ten narożnik w inną część tego salonu. Chcemy wstawić. Nie wiem, czy to się w ogóle uda, bo wymiarowo nie pasuje. Także będzie zaraz próba rozkręcenia i zmniejszenia go lub nie wiem. Pokombinujemy. Zobaczcie, co tam Monika robi. Monika szoruje pralkę.
No.
Szoruje pralkę, żeby...
No, szczoteczką.
Szczoteczką właśnie. To jest poświęcenie.
Po prostu strasznie to... Może ona nie jest jakaś stara i ta pralka, bo jest nowa, tylko jest zaniedbana.
No właśnie, ale ja mam wrażenie, że ona...
Zatłuczona po prostu. Od tłuszczu tego kuchennego to jest wszystko tak tutaj po... Ten brud tutaj się powżerał. Ale jak już ją, można powiedzieć, z grubsza wymyłam, to wygląda już bardzo dobrze. Jest tutaj w środku, no jest taka, no da się prać jeszcze, na pewno trochę posłuży. Nie jest idealna, ale jest stan dobry, bym powiedział.
No i tak wygląda pozostała część kuchni. No, lodówka na ten moment wygląda też, że jest w porządku. Tutaj z tym okapem kuchennym, no takie wady. Teraz tak, wymienić go na nowy. No to trzeba byłoby znowu dociąć tutaj nowy otwór, bo na pewno wywietrznik będzie szedł do góry. Tutaj też widzicie, że jest jak jest. Tutaj Tą zamrażarkę chcemy usunąć z tego pomieszczenia. Nie będziemy przecież tutaj nic mrozić. I chcemy...
Najlepiej ją sprzedać, no.
No najlepiej sprzedać, tylko pytanie, czy to w ogóle da się tu w Hiszpanii sprzedawać takie rzeczy. I teraz tak, to, czyli ten stolik chcemy wystawić na balkon, żeby było coś do posiedzenia, bo tam generalnie nie ma, jest tylko składowisko różnych dziwnych rzeczy. Zaraz pokażę jeszcze raz. A nie ma nic sensownego. Wczoraj wystawiliśmy sobie krzesełka, żeby tak usiąść. Wszyscy sąsiedzi się na nas patrzyli, bo oni chyba za bardzo nie siadają tutaj. O, tak mamy. Tak wygląda sytuacja. To jest też do usunięcia. No ten śmietnik to bezdyskusyjnie jest do usunięcia. To jest do przemycia. Pełno kurzu. Zresztą widać biały kurz. Tutaj nie widać białego kurzu, ale po płytkach widać. Po płytkach i po murze. Krótko mówiąc, do odświeżenia. W planach jest też przemalowanie wszystkich ścian, wszyściutkich, wszyściutkich. Na kolor biały, łącznie z sufitem. No porobienie jakichś tutaj zaprawek. Pchnięcie jakieś, tak jak tutaj. Tak jak tutaj. No to przy malowaniu wiadomo, że trzeba to wykonać. I tak, aha, jeszcze jest jedna taka, nazwijmy grubsza rzecz do zrobienia, to jest kabina. Wczoraj kabina podczas zasuwania. Aha, prądu nie ma, bo Monika włączyła. Włączyła bezpieczniki. Kabina się okazuje, że jest w rozsypce. O, tak wygląda kabina. Jeżeli chodzi o właśnie muszle, takie sprawy tutaj, to wszystko jest w dobrym stanie. Tu również nas czeka wymiana generalnie całego łóżka lub obicia, bo o, tak to wygląda z bliska, jak się człowiek dopiero przyjrzy. A jak oglądaliśmy to mieszkanie miesiąc temu, to nikt tego nie zauważył. Tak więc jak będziemy kupować materac, to musimy raczej z całym łóżkiem i wiadomo, malujemy na biało. Z główniejszych plusów to jest to, że nie ma tutaj tego hiszpańskiego baranku na ścianach, tylko jest gładkie ściany, tak jak my to akceptujemy wizualnie. A żeby nie było, że tylko są minusy w tym lokalu, no bo dużo zostawili mebli. Mebli i wyposażenia, ale z wyposażenia na przykład ta kuchnia jest nowa, jest w bardzo dobrym stanie i to jest na bardzo duży plus. No i co tu jeszcze mamy?
Płyta jest dobra, no i ale piekarnik też jest praktycznie nówka.
No o tę kuchnię właśnie chodziło. Jeżeli chodzi o zlew, tak? Mówię, że też jest nowy.
No jest okej, w porządku.
Znaczy nowy, nowy.
To sitko chyba trzeba wymienić tylko, bo jest takie słabe.
No.
No i ten boiler też wygląda dobrze.
Ten boiler właśnie też wygląda na w miarę nowego. No nie wiem, to jest może jakaś data produkcji. Nie, dobra, jeszcze się nie dopatrzyłem. Przy instalacji myślę, że też jest w porządku. To się okaże w praniu. Jak zawsze.
Ciekawe, co z tą wodą pitną tutaj jest przez ten filtr.
No właśnie, bo tu mamy taki system filtrów. To jest do rozbrojenia i do rozbrojenia w sensie do wymiany pewnie wkładów filtrowych. No ale to będziemy robić w następnej kolejności, to nie jest najważniejsze teraz. No dobra, temat przemeblowania na razie się został zatrzymany. Stanęliśmy na tym, że kanapa stoi tutaj, ale ta kanapa stać nie będzie, bo decyzja zapadła, że jednak kupujemy nową. I tak, kanapa będzie stała tu, dokładnie w tym miejscu. Tu na tej ścianie będzie stał telewizor. Tak, a to dlatego, że no nie może tutaj stać kanapa, bo jak klimatyzacja tutaj będzie dmuchać i ktoś będzie tu siedział, no to będzie to mało komfortowe. A tak zrobimy takie oddzielenie z nową kanapą. Tu w tym miejscu będzie ona to stała. Tak. Tamte meble najprawdopodobniej zostaną tak jak stoją, no za wyjątkiem tego po lewej i tego po prawej. Ta półka zostanie zdemontowana. A stół właśnie stanął tutaj. Krzesła zostaną wyprane, to zostanie rozkręcone, wywiezione, to zostanie rozkręcone, wywiezione. W to miejsce pojawi się coś nowego. I przy okazji jeszcze pokażę, co się wydarzyło na balkonie. Na balkonie zostały uprzątnięte te wszystkie śmieci. No i ta tutaj moskitiera zostanie zamontowana nowa. Tu jeszcze musimy coś jakiegoś mądrego zorganizować. Monika wpadła na pomysł, żeby zorganizować tu taką butlę, która no, będzie zbierała te skropliny z klimatyzacji. O, i tak wygląda teraz sprawa, jeżeli chodzi o środek. No, moim zdaniem jest o niebo lepiej. No, okna jeszcze mamy tutaj do poprawienia i taki to widoczek będziemy mieć przez okno. Siesta, pusto na ulicach. My za chwilę też będziemy właśnie siadać do swojej siesty. A jeszcze spójrzmy, co tam Monika w kuchni porabia. Co tam porabiasz?
Obiadek. Rybka dzisiaj będzie.
Echo w lodówce się zrobiło, to trzeba byłoby przyjechać po jakieś zakupy. I tak też właśnie wybraliśmy się do Lidla. Nie wiem, jakie są ceny w Lidlu, czy mocno się różnią od tych w Polsce. Tak więc chodźcie, zobaczymy, porównamy.
No to zaczynamy od pieczywa. Chlebek 0,99, 1,99 euro za 750 gram. Pełnoziarnisty 2,99.
Bagietki 0,67. Banany akurat są w promocji 0,99 za kilogram. Ziemniaki 1,5 kg 2,99, kilogram 1,79, 5 kg 6,75. Pomidory 1 kg 1,99. Udka z kurczaka 800 gram 2,55. Filety z kurczaka kilogram 5,75. Mięso mielone na hamburgery wołowe 1 kg 6,79. Wędliny takie gotowce to już po szynka 2,39, 250 gram. No jest tego trochę. Żółte sery 1,79, taki 200 gram. Mleko około 1 euro. Zależy jaki procent tłuszczu. No z masłem jest tutaj problem. Masło jest mega drogie w porównaniu do Polski, bo takie 83% to ceny 2,49, 2 euro. Majonez 1,19. Nasza firma rodzinna, Kania. Hellmann'sy 3,25. Musztarda też z Kani 1,79. Ketchup Kani. Po ile on tam jest? 1,15. I mamy jajka 12 sztuk 2,19 albo 24 3,99. Kilogram ryżu 1,25. Makaron spaghetti 1 kg 1,19. O, to dobra cena. Cukier 1 kg 1,45. Na półkach tutaj znajdziemy olej słonecznikowy, bo rzepakowego to nie ma co szukać. Albo oliwa. Taki litr oleju słonecznikowego 1,45. No albo oliwa 7,55 za litr.
No to dobra, to teraz z działu z piwami. Lecimy. Heinekena <clears throat> dostaniecie po 0,85 centa. Dalej tu takie piwo 0,85 pojemności 330 ml. Dalej tutaj 0,87, ta sama pojemność. Tutaj mamy piwko 0,5 litra. Tyle, że w sześciopaku to kupicie po 4,59 za sześciopak. Woda 1,5 litra, 0,39, to jest woda gazowana. Jeżeli chodzi o niegazowaną, na przykład tutaj mamy po 0,73 z takiej firmy, Bezoya 0,69, Również za pół litra. Coca-Colę 2 litry kupicie po 1,99. I wchodzimy teraz w dział z alkoholami trochę mocniejszymi, czyli winka. Wina, tak jak tutaj widzicie, mamy no w różnych cenach, mega różnych, po 2 euro też można kupić, poniżej nawet 2 euro też można w promocjach znaleźć. Wino na przykład po 1,49. O, jest jeszcze nawet tańsze. Coś takiego. 1,29. Czego jeszcze nie znajdziecie w Lidlu hiszpańskim, to kasy samoobsługowej. Nie ma, po prostu nie ma. I witamy w nowym dniu remontów. Monika już jest gotowa do akcji. <laughs> Dziś mamy zadanie umyć to okno. Właśnie jedną połówkę już wyciągłem, a za chwilę będę wyciągał drugą i wam pokażę, jak to się wyciąga. Patrzcie, jak okna wyglądają w Hiszpanii. I dobra, zabieramy się do wyciągania okna. Robi się to w ten sposób. Tutaj chodzi na tym rancie okno na rolkach i wystarczy je podnieść wystarczająco mocno, u góry opuścić i okno wyciągnięte. Nic skomplikowanego. Nic skomplikowanego. Korzystamy naszą sofę, która jest i tak do wyrzucenia. Ułożymy te brudne szyby i tyle.
Jest, jaki brud.
Przy okazji też roleta zostanie przeczyszczona. Tutaj te rowki wszystkie wyczyszczone. I mamy okno umyte, ale normalnie różnica to jest przepotężna. To dolne to jest po prostu czyste przy tym, co było u góry. Teraz normalnie światła to jest tyle, że ja jestem w szoku, co tu się wydarzyło. Naprawdę. Słuchajcie, już tu jesteśmy tutaj kilka dni. W międzyczasie był u nas jeden, drugi majster, który oglądał ten lokal pod kątem remontu. I sprawa wygląda w ten sposób, że chcemy, tak jak już nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem, ale to teraz wam powiem, bo już ustaliliśmy. Malujemy wszystkie ściany, ale będzie w kolorze białym. Tak. Tą kanapę to wyrzucamy. To, co tutaj zostało, to zostanie. To już zostaje tutaj. To zostaje. Ekipa budowlana oprócz malowania ma jeszcze wymienić nam okno. Tak, to okno aluminiowe wymieniamy na aluminium, tylko takie chyba, no nie wiem, tego typu w każdym razie okno. Na pewno będzie też dwuszybowe, żeby było trochę ciszej i cieplej. To okno zostanie zamknięte, zamurowane. Co my tu jeszcze? Tak, tutaj my malujemy. Wszystko, wszystko. To znika. Cały ten graciarnia też znika. Też to ekipa budowlana pewnie wywiezie. Wymieniamy oświetlenie tutaj.
Tu zakładamy oświetlenie sufitowe, takie punktowe. W pokoju numer 2, co my tu będziemy mieli do zrobienia, tak? Na pewno ściany, tak jak widzimy, wszystkie są do pomalowania. Tu jakieś tam dziurki pozaciągać. W środku na pewno będzie też te półki do usunięcia i będą zrobione nowe, proste. Tu też taka tam, no mówię, to są same takie pierdoły. Spójrzcie, tu jest jakaś dziura w ścianie, nie wiadomo po co, może skarby. Safe, nieczynny. No. W kuchni takie tam, że tak powiem, sprawy mało techniczne. Tu wymiana tego, bo to cieknie. No i tu jeszcze też będzie w tym takim, nazwijmy, gospodarczym, też będzie to wszystko pomalowane, usunięte będą te rolety. Lecimy dalej. W łazience będziemy cyk, światło wymieniać tego samego typu, tylko że energooszczędne. Lustro to już wymienimy najprawdopodobniej we własnym zakresie, ale i tą kabinę, która jest rozwalona. Poza tym to jest plastik. Wymienimy na szkło. Sypialnia. Sypialnia, ten cały sufit będzie zaciągnięty i będzie gładziutki. Zostaną jedynie tylko te, nie wiem jak to tam się fachowo nazywa, ale to musi zostać, dlatego że na tym ten sufit spoczywa. I tego się niestety nie da pominąć. Przynajmniej na ten moment. Tak, no i to będzie właśnie tak cała robota. Piszcie może w komentarzach, co sądzicie o tych wszystkich remontach. Jaki waszym zdaniem może być koszt. Podajcie w komentarzach w euro najlepiej, jaka to może być kwota. No, a my już jesteśmy gotowi. Kamper stoi, ładujemy się i powoli jedziemy w stronę Polski. A jeszcze na koniec wypadałoby zakręcić wodę, bo gdyby coś miałoby pęknąć, to... O, i mamy wodę zakręconą. Teraz jeszcze bezpieczniki też rozłączymy i jedziemy. Jedziemy, za 3 tygodnie wracamy. Sprawdzimy, co ten majster nam tutaj faktycznie zrobi ciekawego. Bezpieczniki też tutaj mamy. Ten u góry jeszcze nie rozszyfrowałem, od czego jest, ale zostawimy go. Słuchajcie, jeszcze wjechałem na stację paliw, żeby zatankować. Spójrzcie, jaka jest cena. 1,18 euro za dieselka. I tak tanio to powiem wam, że jeszcze nie tankowałem. Tankujemy za 70 euro, w zasadzie do pełna i lecimy. A na jutro mamy na poniedziałek zaplanowaną dostawę właśnie z Ikei. Musimy się troszkę spinać z tą robotą, ponieważ mamy początek sezonu. No ale co najważniejsze, czekamy za czym? Za licencją turystyczną. No są teraz jakieś problemy, Hiszpanie blokują wydawanie licencji turystycznych. A jeszcze pokażę takie minusy hiszpańskiej, że tak powiem, budowlanki.